Masz meble ogrodowe? Myślisz o budowie lub posiadasz już drewniany taras? Najlepszy efekt estetyczny i zabezpieczenie uzyskasz, wybierając olej o zwiększonej odporności na warunki atmosferyczne. Używając oleju zachowasz też naturalny wygląd drewna. Najtrwalsze rozwiązanie uzyskasz, stosując olej na bazie nasion tungowca. Olej pozyskiwany z tego drzewa od wieków używany był w szkutnictwie oraz do impregnacji drewna często narażonego na wodę. Dobry olej ma mętną, roślinną barwę. Sam sprawdzisz to, przelewając odrobinę oleju do przezroczystego naczynia. Świadczy to o naturalnym składzie oraz znikomej ilości rozpuszczalnika, którego mały dodatek jest tylko w celu poprawy penetracji drewna. Rozlej nieco oleju na drewno i rozprowadź pędzlem. Pozostaw na piętnaście do dwudziestu minut, aby olej spenetrował drewno. Przy aplikacji drugiej warstwy powtórz czynność. Wszelkie pozostałości oleju na drewnie wytrzyj bawełnianą szmatką. Po olejowaniu Twoje drewno zyska wyrazisty i głęboki rysunek słojów. Na jasnych gatunkach drewna uzyskasz złocisto-miodowy odcień wybarwienia. Możesz również skorzystać z bogatej palety pigmentów dostępnych w sprzedaży i wybarwić drewno na wymarzony kolor. Olej idealnie współpracuje z impregnatami. Nałóż Tung Oil na wcześniej pokryte impregnatem drewno. W ten sposób uzyskasz maksymalną ochronę przed wodą oraz większe nasycenie barwy malowanego drewna.